Raz, dwa. To pomieszczenie sobie cyk. Żeby stąd teraz jeszcze nie spaść. I teraz tutaj nie wiem, czy chciałbym robić ścianę aż do samego sufitu. Chyba żeby to podzielić na takie pomieszczenia, w których będzie przejście na dwie kratki tylko. Ale to tam wiecie. Schodki byśmy zrobili, myślę, że może gdzieś tu, albo drabinkę nawet. No bo to tam, że coś takiego będzie, to sobie nawet możemy już postawić tutaj nasze płoteczki, żeby nie spaść. I teoretycznie, widzowie, nie wiem, czy bym nie zrobił płotków w sumie tylko na górze i tu bym szyby nie wstawił. No byłoby to głupim pomysłem? Myślę, że nie. Chociaż to wiecie, to jest jeszcze do przemyślenia. Tak samo ta drabinka, bo chcę, żeby to było właśnie w takim stylu typowo różowym, typowo wiśniowym. No i myślę, że drabinka by w sumie nie zaburzyła tego jakoś bardzo, ale nie, średnio by pasowała do tego moim zdaniem. Nie wiem jeszcze, co na to Filip, bo się w sumie z nim nie konsultowałem, bo ze dwoma, ale tak tymczasowo może by to jakąś drabinkę ogarnąć. Mam wodę w eku? Nie mam, muszę. Oj. Gdzie mamy? Gdzie mamy? Chyba na dole były. A zapomniałem cięcie wyłączyć. Ale robimy sobie schodki, widzowie. Oj. Bo w sumie to co by miało na celu drabinka, która by nam zaburzyła estetykę tego domku? No powiedzmy sobie, że drabinka nie jest w stylu tym ładnym. O, już nawet mamy schodek za dużo. Tak.
No tylko, że właśnie. Bo jak byłaby drabinka albo rusztowanie, to moglibyśmy wykorzystać tutaj jedną kratkę i raz, dwa, trzy, cztery, pięć bloków byśmy mieli jeszcze tu góry. Więc jak byłoby lepiej? Nie wiem jeszcze. Może to zmienimy? Może ten, bo i tak takie pojedyncze schodki to wiadomo, nie? O, Filipa wywaliło. Także nie wiem, co mam myśleć o tym, bo jakbym to zrobił, to no, jakbym to zrobił, to po prostu będzie to wedle uznania mojego, ale no wiecie, żeby to jakiś ten domek był estetyczny. Oj. Jak wiecie, z poprzedniego odcinka, to trochę nie wiem, czy nie wyciąłem tego, bo tam coś... Dźwięk coś się zepsuł w tamtym ujęciu ostatnim, więc nie wiem, czy to będzie w filmie. Mam nadzieję, że tak. Wy wiecie, ja jeszcze tego nie wiem. Mam nadzieję, że będą wszystkie ujęcia, bo o, nawet widać, że tu mamy faremkę. Ale do czego zmienić? Dobra, muszę przymusowe cięcie, bo mama mnie zawołała, ale kontynuując, farmę drzew mamy. I no jak to z farmą drzew? Bloków ma się dużo z tych drzewek. Także też w sumie nie wiem, czy tu nie zrobić szyb, ale nie chyba. Różowe szyby ładnie by wyglądały, ale płoteczki myślę, że nie wyglądają najgorzej, chociaż ocenicie. Ocenicie to sami, jak to się mówi. No. Cyk, mamy. I co? Tutaj by zrobić może kolejne pomieszczenie, czy tutaj już bez? Dobra, i co tutaj? Oj. Po pochodnie będę musiał iść zaraz. Albo jakieś bloczki świecące, kto wie, kto wie. Dobra, po półgodzinnej przerwie, bo poszedłem sobie do Netheru. W sumie po te, jak one były. Po shroomlighty.
I tak sobie przemyślałem to, co ja tutaj robię. Że też roomlighty by pasowały tutaj. I pewnie znając życie Filip powie, że wygląda to jak więzienie. Ale... Oj. Ale moim zdaniem to wygląda całkiem ładnie i będzie zaraz ocenka Filipa, jak wróci. Cyk. Bo tu myślę, że dałbym szkiełko, wiecie co? Dobra, pokopałem trochę blok, miałem piasek, przepaliłem. Jest szkiełko. I zobaczymy sobie teraz, co by tu lepiej wyglądało. Czy właśnie... O Jezu, szybki. Pogodzimy się ze stratą. Czy szybki by lepiej wyglądało, czy pełne bloki szkła? Ja myślę, że szybki. Także pogodzimy się ze stratą tych dwóch bloczków. Wchodzimy sobie do craftingu. Przerobimy to sobie. A no tak, zapomniałem, że... Czekaj, bo... Jak to się robiło? O. A, na górze się robiło. Zostaną nam dwa szkła. Mamy teraz tych szyb. I sobie je montujemy. I co byście powiedzieli, żeby zrobić tylko taki jeden rząd w sumie? Bo tu nad drzwiami... Oj, strata szyby, ale trudno. Myśmy zrobili nad drzwiami taką obramówkę. To za cienko wygląda. Jakbyśmy takie coś nad drzwiami zrobili. Czekajcie, muszę to jakoś ogarnąć. A, widzowie, zapomniałem nagrywanie odpalić. Się zastanawiam, jakby to lepiej wyglądało. Tak, z tą podwójną szybą, czy po prostu ten pasek na dole bez tego? Bo nie wiem w sumie. Bo trochę to brzydkie jest. Nie, to wywalamy.
Wywalamy to. Zamiast tego zajmijmy się czym innym. Ej, widzowie. Jak sobie myślę, te shroomlighty by tutaj bardzo ładnie wyglądały. Więc jeden oświetlił nam prawie całe to. Jakby dać 4 na to i 2 tu, gdzie jest enchanting. Niegłupi pomysł, rozważymy to jeszcze. Dobra, najpierw sięgawszy do skrzynki, wzięliśmy sobie dywaniki. A, dobra. A, nawet nie mam double skoku. Po co będę spał? Jak i tak w sumie chcę zejść w dół, żeby mi się zregenerowało HP. Teraz dopiero możemy iść spać. Także no, mamy nowy dzień. Zabieramy się dalej za kopanie. Te płotki trzeba będzie zlikwidować albo podmienić. Ale teraz stawiawszy tu różowe dywaniki, staje się to, myślę, że ładny domek, lecz nie wiem, czy bym nie postawił w klimat fioletowo-różowy. Dobra, jestem i to gdyby tak co drugi dywanik był fioletowy? Dobra, propozycja do rozważenia jeszcze. Wiecie, w sensie taką szachownicę. Dobra, na razie ten dywanik podmienię, bo to dziwnie wygląda. Oj. Cyk, tego shroomlighta zakryjemy, no bo po co nam on? Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Znowu zapomniałem włączyć nagrywanie. Wracamy z wełenką, przetwarzamy ją sobie na dywaniki. No. Przetwarzamy ją na... Co to jest w ogóle? Dobra, widzowie, ja nie myślę. No, tak się dywaniki kraftuje. Przecież co to tutaj robi? No i widzicie? Płotki. Zresztą, czemu ja te płotki tam dał? Dobra, nie wiem, co te płotki w sumie tam robią. Dlatego teraz ten rząd robi wypad. O. Wlatuje tutaj.
Trzymajcie mnie, widzowie. Już to będzie brzydko wyglądać, jak ja płotek stąd wywalę i wstawię szybę. Chociaż może nie będzie jednak tak źle. Jakbym tutaj ten jeden płotek wywalił. No chociaż nie, no bo tu jest połówka, będzie połówka. Kogo ja tu oszukuję? Przecież to nie będzie ładnie. Dobra. Cyk. O, znowu duplikat. Dobra, widzimy się, jak postawię te wszystkie dywaniki. Dobra, na górze dywaniki już postawione. Dobrze się wchodzi. Tutaj polecimy sobie najpierw po obwódce, myślę. Żeby za chwilkę polecieć tam. Cyk, tutaj. No, ja myślę, żeby polecieć po obwódce. No. To jest dowód na to, że nie myślę, ponieważ przed chwilą kraftowałem te dywaniki i oczywiście znowu coś poszło nie tak jak trzeba. Ale dobra. Lecimy dalej. Cyk. Dobra, widzowie. Dywaniki prawie skończone. Jeszcze tutaj zostało kilka. No. Myślę, że będzie to bardzo ładnie wyglądało. Także tutaj sobie polecimy. Tutaj do końca. Jeszcze tutaj. Mój wielbłąd. No. Myślę, że tutaj tak. Dobra, cięcie automatyczne mi się zrobiło, ale w sumie beczki creatowałem. Także myślę, że moglibyśmy sobie te deseczki zebrać. I co, żeby tutaj postawić beczki jako podłogę? Wszystkie zwrócone w tą stronę. Czekajcie. Nie no, myślę, żeby to ładnie wyglądało tutaj. Tutaj natomiast jakby dywanik. Tutaj jakby natomiast jeszcze tak postawić. To nam nie obniży levela w enchantingu? Nie, dalej będziemy mieć taki sam level. Kosztem, czy to nam jest tu potrzebne?
No, nie oszukujmy się, niepotrzebne są te beczki tu. A można by naprawdę postawić je w innym miejscu. Na przykład tutaj pod schodami. Oj, nie ten dywanik. Pyk, pyk, pyk. Czy źle to wygląda? Nie, nie uważam, że to źle wygląda. Natomiast jakbyśmy beczułki jeszcze postawili sobie tu. O. Cyk. O tak. Cała ściana beczułek. I te 5 nam zostały, żeby je gdzieś tu jeszcze umieścić, może tu przy wejściu. Dobra widzowie, wracam. Musiałem coś załatwić. Także do craftingu mieliśmy iść. Sobie teraz wrzucać po 31. Cyk. 1, 31. Cyk, 31. Cyk, 31. Cyk, 31. Cyk, 31. Znowu mamy 31 beczek, które myślę, że ładnie nam tutaj dopełnią wszystko. Podskoczymy sobie na dywanikach. Cyk. Beczuszki do sufitu. I szczerze, nawet ładnie wygląda takie wejście z beczek. Tutaj po tych beczkach można by podciągnąć. Po tych beczkach można by w sumie pociągnąć te szyby, także tak. Tak, żeby tu nam się robiły. Tak i tak. W sensie, tam by to ładnie wyglądało, natomiast tu nie wiem, nie jestem na to skuszony. Można by zostawić po prostu taki paseczek. O. Także szybki szyby, cyk, odłożone. I mamy 28 beczek jeszcze. I może tu damy podwójnie te beczki. Oj.
Cyk. O, tak podwójnie. Pod schodami. By to wyglądało w sumie ładnie. Tam nie ma co. Na górze też mamy beczek, wydaje mi się, wystarczająco. Bo wiecie też, żeby to nie było przesadzone. Tutaj mamy ładne glowberriesy. Jakby to tym, jakby to sobie okorować. Myślę, że to tak średnio wygląda. Natomiast kto by na to patrzył, bo ja to w sumie co mogę podmienić to, bo jak wiecie, Filip tutaj już ma swój domek w takim klimacie, to jest bodajże świerkno, świerkowe, czyli leśne. Ja mam różowe, wiśniowe. No i w sumie podmiankę robię tych płoteczków, bo to jest akacjowe chyba, tak? A, tropikalne, no, dżunglowe. Nie okłamujmy się, że dżunglowe drewno nie wygląda najlepiej. Także tu sobie skopiemy, żeby nam intruzi nie weszli w postaci zwierząt i osła. Może stąd wyprosimy grzecznie, bez używania siły na nim. O, cyk. Oj, żeby nam drugi nie wszedł. Cyk. Tutaj podmieniamy dalej. Dobra, żeby nam starczyło tego, to jeszcze podmienię tu. Chociaż furtek na razie nie chce mi się robić, więc furtki zostaną te. Ale myślę, że dobrze by nawet było, żeby furtki się czymś wyróżniały, chociaż to widać, że to jest furtka, ale fajnie... Ojej. Fajnie by było, żeby one się czymś wyróżniały, bo może w przyszłości, kto wie, zawita do nas jeszcze parę osób. Może ktoś tam do nas zawita. Ja nie mówię ani tak, ani nie.
Chociaż nie wiem, czy nie zespoilerowałem za bardzo. Ale... O, mój wielbłąd się przeniósł, widzę. Znalazł sobie miejsce na tyłach wyspy. I fajnie byłoby, żeby nie skończył tak jak poprzednik. Nie. Poprzednik poprzednika. Bo mamy teraz dwa. I chyba ci, co wiedzą, co oglądali poprzednie filmy, to wiedzą, że chciałem przeprowadzić tamtego wielbłąda do A co ja będę mówił? Po prostu obejrzyjcie tamte odcinki, jak nie widzieliście. One długie nie są. Co prawda jeden jest taki długi, bo ma ponad godzinę, godzinę 3 minuty dokładnie.